Siemano widzowie, dzisiaj gramy na update'cie i otwieramy tę masę Lucky Bloków. Więc ja otwieram, a wy klikajcie łapę w górę i subskrypcję. I mam nadzieję, że coś dobrego dropnie. No same klauny. Może stamtąd? No kurde, proszę. I dobra, przyszła dostawa Lucky Bloków. Nienawidzę tego ognia walonego. Ja! Czekajcie chwilę. Dobra, no i już jesteśmy i otwieramy. Błagam. Coś dobrego, no ja PD. Ja mam na samej górze Kosila Krokodila, która daje 39 milionów, bo z mutacjami, dużymi mutacjami. I tutaj mamy te dwa Los Lucky Blocksy. I sobie otwieramy. I co dostaliśmy? Los Tipi Tacos i kurde, prawie Los Six Seven. Dobra. I zostawcie subskrypcję i to było na tyle. Dzięki. Jednak widzowie, to nie koniec openingu, bo jeszcze tutaj mamy dwa Lucky Blocksy, tacosy. Więc sobie je otwórzmy. I co dropnęło z jednego taką Chuanini, a z drugiego to samo, tylko to jest Rainbow. Kurde no. Taki to jest syf. A i w ogóle napiszcie, czy mam dobrą bazę, bo tutaj mam Job, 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 Sahur, Karker, Karkur, lawaczkę i to jest 8,7 miliona, a na górze mam coś mega mocnego. A to jest To Sahur Gold, Kosila Krokodila i Kosila Krokodila z trzema mutacjami, bez żadnej tej. Nie ma candy, nie ma gold ani nic i jest 39 milionów. I to jest mój najlepszy brainrot, więc pozdro, nara.